Dzień dobry, nad Malagą nawet pojawiły się jakieś chmury. Witamy nowy dzień. Jesteśmy na kempingu Camping Malaga Monte Park, około 25-30 km od Malagi. <clears throat> I po wczorajszym mega upalnym dniu, dzisiaj chyba już jest chłodniej. Już nie odczuwamy takiego ogromnego upału, dlatego z powrotem wracamy do Malagi. A dlaczego tak? Bo jutro mamy zamówione już bilety do Caminito del Rey, czyli do ścieżki królów. Dzisiaj byśmy mieli, w Maladze mamy niedosyt, nie wszystko zobaczyliśmy, a że wczoraj nie chcieliśmy robić tego w wielkim upale, tego dużego dosyć miasta, robimy to dzisiaj. Zjedliśmy śniadanie, jest godzina 9, a o 10:14 mamy autobus do Malagi, który nas w 51 godzinkę dowiezie do centrum Malagi. Także powolutku się szykujemy, pakujemy wszystko, co potrzeba. Zostawiamy nasz czterogwiazdkowy, pompowany hotelik i będziemy pędzić do Malagi. Dobra, kolejny dzień, jesteśmy w Maladze. Dzisiaj troszeczkę trudniejsza podróż. Linia numer 132, spóźniony 10 minut. I to tam jeszcze spoko, ale bardzo, bardzo dużo ludzi w autobusie, trudne warunki. W pewnym momencie pani kierowca już nie zatrzymywała się na różnych przystankach, pomimo tego, że ludzie machali na przystankach, to ona jechała dalej, ponieważ no, autobus był tak zatłoczony, że już nie wpuściłaby nikogo. 50 minut i zapłaciliśmy za 4 osoby
6,80, euro 70 wychodzi za jedną osobę.
euro 70 za jedną osobę, 6,80 za naszą czwórkę.
Dalej.
Dzisiejszy dzień będzie się kręcił wokół Pablo Picasso, bo chcemy... Jeszcze się zastanawiamy. A może dwa muzea zobaczymy, po prostu wszystko będzie zależeć od naszego zmęczenia, bo tutaj w Maladze znajduje się dom, muzeum i dom Pablo Picasso i Muzeum Prac.
Tak. Ufundowanych prac Picassa, które znajdują
Wybierzemy albo jedno, na pewno tu z chłopakami konsultowaliśmy, że chcemy chyba raczej dom Pablo Picasso. Oglądaliśmy kiedyś dom Vincenta van Gogha w Arles na Prowansji.
tak, miejsce, gdzie on przebywał w takim odosobnieniu.
Miejsce, gdzie przebywał, tak.
I bardzo nam się to podobało, więc chyba wybierzemy dom Pablo Picasso i sobie to zwiedzimy. A na początek chcemy przejść się przez Stare Miasto, troszkę pobłądzić, gdzieś się zatrzymać, może coś się napić. Królestwo papug. Mocno je słychać, może mniej widać, ale są na pewno. Słychać bardzo, bardzo mocno. Wchodzimy do Starego Miasta, widzimy te cudowne mercado, które widzieliście na poprzednim odcinku z Malagi. Jest też policja konna, którą nieczęsto się spotyka. Stoi na światłach i czeka na przejazd. Słuchajcie, doszliśmy do tej najfajniejszej części Starego Miasta w Maladze. Jesteśmy na tej najsłynniejszej ulicy. W tej chwili tak fajnie zadaszonej wachlarzami. No na pierwszy rzut oka nawet nie potrafię powiedzieć, co to jest. Czy tu jakiś herb? Ale z czego oni to robią? Żeby zwiedzać te miasto, koniecznie jest dobra pogoda. No dzisiaj nam szczęście sprzyja. Ominęliśmy ten 43-stopniowe upały. Dzisiaj mamy bardzo przyjemny dzień, około 27 stopni i powiem szczerze, że przyjemnie się zwiedza. Jesteśmy po raz kolejny pod katedrą. No i warto przynajmniej na parę sekund rzucić okiem, bo wygląda imponująco. Podróżując z dziećmi w takich miejscach, oczywiście musicie pamiętać i warto robić częste przystanki, obowiązkowo lody, obowiązkowo jakiś zimny napój, żeby to zwiedzanie nie było nudne i uciążliwe. No, żeby wasza podróż nie zakończyła się marudzeniem, tylko była zapamiętana jakimiś drobnymi nagrodami. Ja tak polecam. Czasami się sprawdza, czasami się nie sprawdza i mamy złe humory, ale generalnie staramy się wam przekazać same te dobre. Teatrem jest fajny napis Malaga i spróbujemy go znaleźć i prezentuję, już widzę napis.
Spróbujemy go znaleźć dzisiaj.
Tam będziemy chcieli podejść, zrobić jakieś fajne fotki, może na miniaturkę tego filmu. Tam u góry wczoraj byliśmy, nie wczoraj, przedwczoraj zwiedzaliśmy. Naprawdę warto. Niedużo to kosztuje, a warto się przejść. To nie jest jakieś 15-20 euro, tylko chyba 3,5 euro za bilet.
Także jak już tu jesteście, warto zwiedzić te dwa fajne zamki. Także no, to raczej jest mega obowiązkowe miejsce tutaj w Maladze. Trzeba tu przyjść, trzeba to zobaczyć. No, wspinanie się na ten górny zamek jest dosyć męczący, zwłaszcza w jakiejś wysokiej temperaturze, ale naprawdę warto, bo widoki z tego górnego zamku są rewelacyjne. Udało nam się dojść do tego napisu Malaga. Zobaczcie, bardzo dużo ludzi tu przychodzi. Trzeba nieraz poczekać w kolejce. Nam udało się porobić parę fotek, które pewnie w tej chwili wam wkleję. Ciekawe miejsce, chyba obowiązkowe w Maladze. Tuż za amfiteatrem. Przyjść, porobić zdjęcia, można iść dalej.
Weszliśmy do restauracji El Pinti, bardzo znanej. Piękny wystrój, wszystko mnie tu zachwyca, co chwilę się rozglądam, rozglądam w prawo, w lewo. Fajne miejsce. Z dużą liczbą zakamarków. Wszyscy fotografują, rozglądają się, więc nie jestem jedyna. Mi się to bardzo podoba. Tu mamy Antonio Banderas, Melanie Griffith. Wszyscy stoją przy tej tablicy, rozglądają się, patrzą na zdjęcie, jakie ciekawe osobistości tutaj było. Placido Domingo. Właśnie przyglądają się wystrojowi, zdjęciom znanych osób.
Oj, duże kolejki chyba do muzeum. Mamy wszystko, co jest związane z Picassem. Muzeum Picassa. Zobaczcie, są kolejki, ale no nie wiem, czy duże, czy nieduże. Zaraz zobaczymy.
Patrzcie tutaj na lody. Podobno tutaj miały być dobre lody. Nie wiem, tam było chyba.
No kolejka jednak się ciągnie. Za bardzo się nie przemieszcza tam dalej, dalej, dalej jeszcze. Także kolejka sporo.
No na pewno
Chyba tam nie ma nigdzie lodziarni.
szukamy lodów, bo tu gdzieś ponoć w pobliżu jest jedna z lepszych lodziarni. Tu w Maladze. Kolejka jest spora. Do Muzeum Picassa bardzo duża kolejka, bardzo dużo ludzi. Robi się mega, mega tłoczno. Trzeba to umilić sobie lodami. Ponoć bardzo, bardzo dobrymi.
Tak, bo to się okazało, że to jest ta sama. Miałam dwie polecenia, ale jedną widziałam, że jest blisko Picasso, a drugą nazwa to jest ta sama.
Aha.
<laughs> Czyli trafiliśmy.
Czyli nie dwie, tylko jedna. Ło, smaki wyglądają fajnie. Ja chyba nawet się skuszę, choć nie jestem jakimś wielbicielem lodów, ale widzę, że chłopcy się mocno zastanawiają nad wyborem lodów. U mnie wybór był bardzo łatwy. Oczywiście wybrałem truskawkowy. Zobaczcie, bardzo dobre, a dodatkowo normalnie mam kawałek truskawki. Jeremi, co to za smak?
Nugat.
Nugat? Tak. Dwie truskawki, nugat i?
Kinder biały, no.
Bueno? Aha. No dobra.
Chyba biała czekolada.
Zwiedzenie tak ruchliwego miasta jest trudne, więc trzeba sobie robić przerwy, żeby móc dalej nabierać siły do zwiedzania. Polecono nam tą lodziarnię z dwóch stron, od dwóch osób i faktycznie warto. Bardzo dobre lody, można się odświeżyć, odpocząć, no i dalej iść zwiedzać. Zobaczcie, bardzo, bardzo ciekawy budynek, fajne okiennice. Można się w nim zatrzymać, popatrzeć. Tutaj mamy wieżę od jakiejś dzwonnicy. Jesteśmy na placu i szukamy Pablo Picasso, który siedzi na ławeczce. Już go chyba dostrzegliśmy. Przemiła rodzinka, pewnie hiszpańska. Robi sobie tam zdjęcia, my też podejdziemy. I tu też gdzieś niedaleko ma być dom Pablo Picasso. No nie wiem, czy nie tutaj nawet. Będziemy zaraz sprawdzać. Oczywiście wszystkie takie miejsca są dosyć mocno oblegane przez turystów. Przy każdym takim miejscu kolejki. Ale udało nam się porobić jakieś fotki. Idziemy szukać domu Pablo Picasso. Mamy Muzeum Pablo Picasso, postaramy się wejść.
Okej. Niestety nagrywać nie można, także my idziemy zwiedzać, a później wam powiemy, czy to muzeum jest ciekawe, warte zobaczenia. Jeremi mi tu podpowiada, że to restauracja Gusto z Ratatouille.
To taniej, po euro.
Co? Wiem. Jesteśmy w restauracji z tacosami za 1 euro. Robimy sobie kolejną przerwę po lodach. Nauczyliśmy się po pierwszym dniu zwiedzania, które było dla nas mega, mega męczące, że trzeba sobie umilać, ile wlezie takie zwiedzanie, żeby dało się radę. A knajpka dosyć ciekawa. Zobaczcie, jakie tacosy mamy.
Ten jest mój.
Jeden tacos euro 80?
Ten jest po euro.
Ten po euro, tak?
Najtańszy po euro, no.
No to smaczności.
Te są trzy, a te są cztery, no. To każdy ma po takim i po takim. A ja miałam z ananasem. Mhm.
Jak? Dobre? Całkiem dobre. Czuć kolendrę mocno. Mijamy Alcazabę. Byliśmy tu 2 dni temu. Warto wejść, zobaczyć. My trochę chyba sobie nadaliśmy za dużego rytmu tego dnia zwiedzania i po prostu no mega się zmęczyliśmy tym dniem. Do tego chyba było dużo, dużo cieplej. A dzisiaj robimy sobie przerwy, jemy jakieś lody, próbujemy jakieś tacosy i no trzeba nadać sobie takiego luzu w tym zwiedzaniu, żeby to zwiedzanie nie było nudne i męczące. Wchodzimy na fajną promenadę przy porcie. Luksusowe łodzie, statki. Można przypłynąć rejsem, a my idziemy teraz w lewą stronę, w kierunku plaży. Chcemy zobaczyć, jak ta plaża wygląda. Dosyć dużo ludzi. Nawet w autobusie widzieliśmy, że dużo parawanów przyjeżdżali po prostu z głąb Z kraju, żeby po prostu przyjechać na plażę.
W tej chwili wyszliśmy z parku Malagi i przeszliśmy na promenadę. Promenadę, która jest, jak widzicie, otoczona taką nowoczesną pergolą, która chroni troszeczkę przed słońcem. A już przed nami oddział francuskiego Muzeum Pompidou. To jest taki kolorowy sześcian. Zbliżamy się do tego centrum coraz bliżej. Kolorowy sześcian. Jeden z elementów, który wyróżnia tutaj miasto Malagę i często jest taki pocztówkowy widok na właśnie oddział paryskiego Muzeum Pompidou.
My dochodzimy do plaży, ale już rozmawiamy, że musimy jutro wcześniej się zorganizować, bo jedziemy na naszą chyba największą atrakcję, na ścieżkę królów, Caminito del Rey. Trzeba być godzinę przed wejściem na parkingu, a my mamy wykupione bilety online. Online mamy wykupione bilety, które wykupiliśmy jeszcze będąc w Polsce wcześniej. Obliczyliśmy mniej więcej sobie, którego możemy być tutaj i zwiedzać to miejsce. Bilety mamy zakupione na godzinę 10:50, czyli jutro pobudka około 7:30. O 8:30 musimy najpóźniej wyjechać, ponieważ czeka nas godzinna podróż do Caminito. A już Wam pokazuję słynny napis i plażę w Maladze. Tak ona się prezentuje. I odnaleźliśmy miejsce, w którym można zrobić zdjęcie z napisem.
To jest dopiero miejsce, wybrać sobie miejsce do przebierania w gacie.
Aha, zobaczcie, jakie można sobie wybrać miejsce do przebierania kąpielówek. Idealne po prostu.
Wszyscy robią zdjęcia.
<laughs> Nikt nie patrzy, proszę pana, nikt nie patrzy, nikt nie nagrywa. Po prostu toaleta publiczna w tym. No.
Po to. Pan musi sobie myśleć.
Słuchajcie, za nami jest napis Malagueta na najbardziej tutaj obleganej plaży na Maladze. I pan właśnie przebierał się tuż obok tego napisu.
Stanął się na środku tego napisu.
Tak, i przebierał sobie gadki. No taki opakowany, to znaczy owinięty ręcznikiem, ale bardzo zdziwiony, że ludzie chcą mu robić zdjęcia i strasznie mnie to rozśmieszyło, bo przy takich właśnie miejscach, gdzie jest napis Malaga, Peniscola, czy inne, Nicea, no nie wiem, takie właśnie napisy, no zawsze są oblegane przez turystów i wszyscy sobie chcą strzelić fotkę. Natomiast pan tutaj bardzo... <laughs>
Zdegustowany w ogóle, dlaczego ja go filmuję w takim miejscu i w ogóle o co nam chodzi. W ogóle machał do nam.
On myślał chyba, że to jakieś takie miejsce ustronne, że on się schowa za tym napisem i się przebierze. Natomiast no zdziwiony, bo wszyscy czekali, aż on w końcu się przebierze i odejdzie i będzie można robić sobie spokojnie zdjęcia. Bardzo śmieszna sytuacja, ale takie też się zdarzają.
Właśnie tego miejsca szukaliśmy, żeby wam nakręcić i pokazać. To tu na plażach grilluje się owoce morza, ryby.
Na takiej łódce jakby, nie?
Zobaczcie.
W kształcie łódki.
Tak, na takiej łódce grilluje się i tutaj w tych restauracjach można to zakupić. Idę z drugiej strony jeszcze wam to pokazać. Myślę, że podejdziemy i zorientujemy się, ile to kosztuje. Tam są sardynki tylko? Czy jeszcze coś?
Na takiej szpadzie, nie?
Na takiej szpadzie właśnie grillowane, zobaczcie, na takiej łódce jest piasek, oczywiście węgiel drzewny i grillowane.
Węgiel drzewny i na szpadzie. Różne, bo widzę sardynki, chyba jeszcze te. Zobacz, można podejść, zrobić zdjęcie. Ja chyba podejdę.
Zobaczcie. Grillowane ryby na takiej łodzi. Jesteśmy w Maladze w Hiszpanii. Super klimat. Miejsca pozajmowane. Dużo turystów. Malaga, Hiszpania. Widzę teraz jedną papugę tu na tej palmie. Zielona. Chyba jedna z fajniejszych uliczek Malagi. Bardzo klimatyczna, wąska. Ciekawe budynki. Fajna promenada. Dużo sklepów, restauracji. Ciekawych miejsc. Praca już chyba ukończona. Na końcu chyba jakiś herb. Ale dalej nie do końca wiem, co to jest. Tutaj jakiś piasek, czy jakieś kamyczki kolorowe?
Piasek taki barwiony chyba.
Barwiony piasek, podpowiada mi tu Antek. Ciekawie się to prezentuje.
A, tam drugie jeszcze jest. Że mamy tu dwie. To jest jedna. I tu jest następna. Co to jest? Z gazety zrobione?
Pan teraz ma przerwę, ale ma przerwę, bo jest opakowanie na górze, ale...
Zobaczcie, jak się tu zamyka te Mercado. Ostatnie spojrzenie. Już raczej więcej tu nie przyjdziemy. Godzina 15:30. Mercado się zamyka. Żegnamy Malagę. Jesteśmy na dworcu autobusowym w Maladze. Autobus 132M. Czyli autobus przed czasem. Jest 16:25.
Autobus odjeżdża, my wysiedliśmy. Wysiedliśmy na swoim przystanku Venta Morales. Żeby wysiąść, trzeba koniecznie nacisnąć stop zaraz na poprzednim przystanku, kiedy już widzimy, że zbliżamy się do celu, to warto już być blisko drzwi, nacisnąć przycisk stop, bo wtedy autobus się zatrzyma. Na poprzednim akurat się nie zatrzymał, więc trzeba faktycznie śledzić drogę, bo jeśli nikt nie wysiada, to autobus jedzie dalej. My jesteśmy już na kempingu. Dzisiaj naprawdę ekspresowo jechał ten autobus. Nie było żadnych opóźnień. Tak jak mieliśmy 16:30, tak wyruszyliśmy. I jest 17 chyba 8 i jesteśmy na miejscu.